W Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej odbyły się eliminacje powiatowe Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. Wcześniej w czterech gminach powiatu jaworskiego odbyły się eliminacje gminne, w których udział wzięli uczniowie w trzech grupach wiekowych: szkoła podstawowa, gimnazjum i szkoła ponadgimnazjalna. Dziesięć osób zakwalifikowało się do eliminacji powiatowych i o godzinie jedenastej w sali szkoleniowej Komendy Powiatowej P S P zasiedli do rozwiązywania testu przygotowanego przez funkcjonariuszy z Państwowej Straży Pożarnej.
Część tych, bym powiedział, młodych ludzi to są to członkowie młodzieżowych drużyn pożarniczych, gdzie nabierają tą wiedzę, czy nabywają tą wiedzę znajomości obsługi sprzętu, sprzętu właśnie w ochotniczych strażach pożarnych, a jeżeli nie są to członkowie młodzieżowych drużyn pożarniczych, to po prostu przychodzą ze szkół klasami, bądź to na dni otwarte remizy, czy przygotowując się, spotykamy się z tą młodzieżą właśnie w remizach, przedstawiamy sprzęt, wszystkie informacje. Jest to dość duży program, żeby młodzież mogła to wszystko jakby opanować, bo nie tylko sprzęt, nie tylko środki gaśnicze, ale i prewencja, i historia, i statut O S P, czyli tutaj i funkcje w P S P. No jest dość duża gama pytań. Jak patrzymy tutaj na pytania testowe i pytania ustne, te pytania ustne przygotowane przez Komendę Powiatową Państwowej Straży Pożarnej, no są dość na wysokim poziomie, ale to też świadczy o tym, że mocno muszą się przygotowywać ci wszyscy, którzy przejdą tę eliminację do właśnie eliminacji wojewódzkich, żeby odpowiedni poziom mieli, żeby mieli możliwość startu właśnie w centralnych potem eliminacjach. Także to i bezpieczeństwo, i zachowanie się młodzieży w różnych sytuacjach, są też pytania i pierwszej pomocy medycznej. Także tutaj powiedzmy gama tych pytań jest bardzo szeroka, ale to przygotowuje młodzież do tego, że umią się potem zachować w różnych sytuacjach, tak jak mamy nawet programy telewizyjne, potem mówimy, że nawet i młodzież czy dzieci potrafią się odpowiednio zachować w takich sytuacjach, bym powiedział, dla osób starszych nawet ekstremalne, a młodzież bardzo spokojnie i, i prawidłowo podchodzi do zachowania się w tychże właśnie sytuacjach.
W wyniku egzaminu ustnego, polegającego na odpowiedzi na trzy wylosowane pytania z zakresu ochrony przeciwpożarowej, zwycięzcami w poszczególnych kategoriach wiekowych zostali Agata Turlejska w kategorii szkół podstawowych, Michał Bukało w kategorii gimnazjum oraz Rafał Bednarczyk w kategorii szkół ponadgimnazjalnych. Cała trójka reprezentować będzie powiat jaworski na eliminacjach wojewódzkich, które odbędą się dziewiątego kwietnia w Galowicach w gminie Żórawina w powiecie wrocławskim.